Generał Józef Haller urodził się trzynastego sierpnia tysiąc osiemset siedemdziesiątego trzeciego roku, zmarł w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku. Był absolwentem Wojskowej Akademii Technicznej w Wiedniu, a po jej ukończeniu podjął służbę w armii austriackiej. Po wybuchu pierwszej wojny światowej sformował tak zwany Legion Wschodni, a w tysiąc dziewięćset szesnastym roku został dowódcą drugiej Brygady Legionów, na której czele walczył pod Rarańczą. Połączył się wtedy z polskim drugim Korpusem Wschodnim, ale po przegranej bitwie z Niemcami pod Kaniowem wyjechał do Francji, gdzie stanął na czele utworzonej tam Armii Polskiej, Błękitna Armia. Po powrocie do Polski powierzono mu honorowe zaślubiny Polski z Bałtykiem i przejęcia Pomorza. W czasie wojny polsko-bolszewickiej został dowódcą Armii Ochotniczej, a następnie inspektorem generalnym armii, członkiem Komitetu Obrony Państwa oraz Ścisłej Rady Wojennej. Podczas Bitwy Warszawskiej dowodził Frontem Północnym, w skład której weszła Piąta Armia dowodzona przez generała Władysława Sikorskiego, Pierwsza Armia dowodzona przez generała Franciszka Latinika oraz Druga Armia dowodzona przez generała Bolesława Roję. czternastego sierpnia na linii Wkry podjęła manewr zaczepny Piąta Armia generała Sikorskiego i szesnastego sierpnia śmiałym atakiem zdobyła Nasielsk. Ponieważ należał do grona najbardziej zagorzałych przeciwników Piłsudskiego, został w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku przeniesiony z armii w stan spoczynku. W tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku współorganizował Front Morges, a rok później Stronnictwo Pracy. W czasie drugiej wojny światowej w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym do tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego był ministrem oświaty w rządzie londyńskim. Nigdy nie wrócił do kraju.